Cześć wszystkim, dzisiaj będę robiła awatara na Messengerze. Więc tutaj patrzę na jakąś ładną skórę chcę zrobić. Tu, taka. Dalej. Włosy. Tu dziewczyna. To się nie powiedzieć. Aha, bo to są niżej dziewczyn. Ja. Jakaś dziewczyna. A jakieś dłuższe. O, takie też nie to. Albo takie. Jeszcze nie mam awataru na Messenger, bo to jest nowe konto. Oczywiście nazwy konta wam nie podam, bo to moje prywatne. Może kiedyś zrobię konto dla fanów, ale nie jestem pewna. Różowe? Nie, może takie. Nie, o, takie. Te śliczne. O, tak. Ale nie. Ta fryzura mi nie pasuje. O, w długich sobie poszukamy. Jakieś można dodać. O, a może taki kucyk? Nie. To, nie no. Dobrze. Wejdziemy sobie średnie. Średnie. Nie wiem, ja bym je nazwała krótkimi, ale okej. No to takie sobie wezmę kolorek, teraz zmienię. Zmodyfikujemy. Albo w sumie czarne, nie, brązowe. Jak coś, to nie robię siebie, tylko jakiegoś ładnego awatarka. Te włosy trochę babciowate są. Ale to nic. O, może takie. Dobra. Takie miętowe. No już sobie potem jeszcze zmienię. Kształt twarzy sobie zrobimy. O, taki. Nie, co ja zrobiłam? O, taki może być. Tutaj co ja? Pieguska sobie może? Dobra, będę pieguską. Piegi są ładne. Od zmarszczki. Tego nie, zmarszczki można nie. <laughs> Zmarszczki byłyby złe. Kształt oczu. Jakieś kobiece oczy. O, te będą takie super.
A kolor, no to brązowe. W sumie takie jakie są. Makijaż, o właśnie. Takie, jest idealnie. Brwi. Kurczę. Brwi będą. Bez brwi? O Boże, to źle wygląda. Nie, jakieś ładniejsze brwi. Takie. Kolorek. Jeszcze ten kolorek, co mam. Dobra. Bindi. Aha, to bindi nie. To kolorek też sobie zmienimy. Zmodyfikujemy sobie. Gdzieś na... O! Taki była brwi. Taki wtapiający się w tło. O, dobra, kolorek. Więc no, chwila.
Mów głośniej.
Więc no, to jest okularki. Takie okularki. Zobaczymy, jakie będzie. O, ładnie, ładnie. A spróbujmy bez okularków. Najwyżej potem wrócimy do opcji okularki. Czy wczytanie edytora trwa dłużej niż zwykle? Poczekaj chwilę. Dobra. Nos. Co to mamy? Pierścień do nosa. O, to było niezłe. Taki. Wrócimy sobie, bo ten jest taki za bardzo okrągły. O. Okej. Dobra, wiem, że mówię cicho, ale no. Muszę uszanować swoją kicię. Hihihi. Takie grube usta może. Ale zobaczymy. Jest tu jakiś czarny. O, albo taki podkolorek. Dobra. Zaraz, to nie, to jest kobietka. Zaraz, figura to musi być mega chuda. Taka jest chudsza. Dobra, taka kobieca musi być. Strój, to będzie niezłe. Na razie to mi się nie będzie podoba. Jak znajdę jakieś jeszcze... O, to jest śliczne. O, ten jest super też. Na razie ten wygrywam. Czyli, że takie musi być. I teraz tutaj nakrycie głowy. O, dobra. Kolorek.
Nie, myślę, że to zostawimy czarne. O, kolczyki będą super pomysłem. O, są kółka. I tyle. To sobie jeszcze wrócimy do okularów. Okulary są tutaj, są oksy. No pokażcie mi ją w oksach. Nie, te oksy może. Nie, te oksy. Bo to się nie załadują, a te oksy. O. Z tymi oksami jest super, tylko to jest kolorek złoty. Dobrze. Więc... Dobrze. To już jest koniec tego odcinka, gdyż tutaj zaraz mi przejdzie na czat, a nie chcę, żebyście widzieli. Więc papatki!